Jedzą wszyscy, jedli wszyscy i prawdopodobnie będą jeść wszyscy. E, świetnie, że Podkarpacie doczekało się swojego szlaku, e, mocny szlak śląski, czy e, e, okolice Krakowa, czy Małopolska. E, fajnie, że to istnieje, że można w końcu pokazać e, tą mocną stronę Podkarpacia ze strony kulinarnej, nie tylko ze względu na piękne okolice, tereny, ale tak, także na produkt i, i te dania, które występują na Podkarpaciu.
Klienci, turyści oczywiście z różnych stron świata u nas się pojawiają, więc pytają o historię tego terenu, więc oprócz kuchni no, trzeba jeszcze jednak zapoznać się z historią. Z pokolenia na pokolenie przekazany przepis i jeżeli ktoś potrafił przekazać daną potrawę, to i pokazał też, potrafił przekazać też smak.
Każdy coś znajdzie dla siebie. Jak ktoś szuka, mówię, takich dań, żeby sobie popróbować smaków innych, których nie zna, to sobie, to sobie u nas to znajdzie. Kuchnia, którą, którą prezentujemy, to jest takie połączenie właśnie kuchni i dworskiej, czyli takich elit, można powiedzieć, łącznie z kuchnią biedoty i takiego ubogiego jedzenia. Naleciałości, wiadomo, ukraińskiej kuchni i także i żydowskiej.
Mam nadzieję, że tak to się właśnie odbywa, że te smaki, które tutaj proponujemy, zostają zachowane, tak? My tylko jakby pokazujemy to, aranżujemy to w nieco innym, innym wydaniu, tak? Natomiast smaki, które proponujemy, zostają zachowane, tak? Bo tutaj kasza się nie zmieniła od, od stuleci, zarówno dziczyzna się nie zmieniła od stuleci, e, śliwka, no być może trochę inny sposób jej suszenia, natomiast też smak zostaje ten sam, e, zioła, przyprawy, to, to się nie zmienia. Tak? Bo kuchnia dworska to przecież nic innego to, co, o czym tu wspomnieliśmy, tak? Czyli tutaj kasza, tutaj dziczyzna, czy tutaj ryby i generalnie wszystko to, co się z tą kuchnią wiąże, tak? Czyli tak naprawdę no, wystarczy, powiem brzydko, pogrzebać, poszukać w starych przepisach, recepturach i zawsze można się tym jakby podeprzeć, posiłkować i to też myślę, że jest do odtworzenia w warunkach domowych.
Nazwy są egzotycznie brzmiące, na przykład zupa dupa, bardzo popularna zupka u nas. Wiąże się z tym, że, że w niektórych rejonach mówiono na borowiki dupki.
Turysta oczekuje komfortu. My jesteśmy już coraz bardziej europejscy i przygotowani, przy, przygotowani jesteśmy na, na coś więcej niż tylko jedzenie z plastikowego talerzyka. Ludzie y, przede wszystkim szukają nie tylko y, atrakcji miejsca jako takiego, ale również atrakcji, co to miejsce może zaoferować. Podkarpacki Szlak Kulinarny jest świetnym pomysłem na zaprezentowanie przybywającym tutaj turystom, a turyści przyjeżdżają tutaj nie tylko z naszych regionów, ale z całego Polski i świata. Oni są wyjątkowo zainteresowani właśnie regionem i tym, co ten region może zaoferować.
Tajemnicą sukcesu w restauracji jest uczciwość podawania tego, co jest na talerzu. Wydaje mi się, że to właśnie osiągnęliśmy. To jest tak naprawdę właśnie ta tajemnica dobrze zorganizowanej kuchni i restauracji.